Dzień dobry, witam wszystkich miłośników historii znanych i nieznanych. Relacje Wielkiego Księstwa Litewskiego oraz Polski są fenomenem w dziejach Europy. Dwa państwa, które od końca czternastego wieku stopniowo scalały się, w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w Lublinie stały się jednym. Jednak czy faktycznie to było jedno państwo? A może Wielkie Księstwo Litewskie zachowało autonomię w składzie Rzeczypospolitej Obojga Narodów? Odpowiedzi na te pytania i nie tylko na te będę szukał w dzisiejszym odcinku. Tomasz Bożerocki, zapraszam. Od tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego roku w Wielkim Księstwie Litewskim oraz w Polsce rządziła dynastia Jagiellonów. Jak zaznaczają litewscy historycy Alfredas Bumblauskas oraz Zigmas Kiaupa, Wielkie Księstwo Litewskie w takim układzie zajmowało pozycję coś pomiędzy państwem sojuszniczym a państwem satelitarnym. Jednak według umowy podpisanej w Krewie Litwa miała być inkorporowana do Polski. Jednak ten zapis nigdy nie został zrealizowany po tym, gdy Jagiełło został królem Polski. Litewscy historycy, zaczynając od Adolfasa Szapoki, podkreślali, że ówcześni magnaci Polski chcieli ograniczyć suwerenność Wielkiego Księstwa Litewskiego, a Litwini systematycznie nie przestrzegali zasad umowy podpisanej w Krewie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku. Później były podpisywane kolejne umowy spowodowane rywalizacją Witolda i Jagiełły. Była to umowa w Ostrowcu w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym drugim roku podpisana, później umowa w Horodle w tysiąc czterysta trzynastym roku. We wszystkich tych umowach podkreślano wyższość króla Polski nad Wielkim Księciem Litwy. W ówczesnym świecie najwyższym suwerenem był król, a Wielki Książę niekoniecznie, a z reguły w ogóle im nie był.
Jagielloni, którzy pochodzili z Wielkiego Księstwa Litewskiego, lewirowali między szlachtą polską a szlachtą litewską. I taki status quo w postaci unii personalnej pozostawał do połowy szesnastego wieku. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym ósmym roku rozpoczyna się od ataku Wielkiego Księstwa Moskiewskiego na Inflanty długoletnia wojna o Inflanty, do której też przystępuje Wielkie Księstwo Litewskie, ponieważ rok wcześniej Wielkie Księstwo Litewskie stało się militarnym sojusznikiem Inflant. Właśnie ta wojna stała się powodem tego, że dwudziestego ósmego listopada tysiąc pięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Inflanty oddały się pod opiekę króla Polski i Wielkiego Księcia Litwy Zygmunta Augusta. Jednak w tym czasie większa część Inflant była już zajęta przez Moskali. Wojska litewskie niestety nie odnosiły sukcesu na polu bitwy i szlachta była rozgoryczona tą wojną. Zaistniały warunki, które mogły sprzyjać realnej unii. We wrześniu tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku w obozie wojska Wielkiego Księstwa Litewskiego szlachta litewska poprosiła Zygmunta Augusta o zwolnienie wojska oraz o podpisanie unii z Polską. Zygmunt August zwlekał z decyzją i dopiero w czasie Sejmu Warszawskiego rozpoczęto negocjacje w sprawie unii. Jednak wówczas żadnego porozumienia nie osiągnięto. O tym wszystkim i nie tylko o tym porozmawiam z historykiem, magnificencją rektorem, profesorem Rimvydasem Petrauskasem. Wielkie Księstwo Litewskie oraz Polskę w czternastym wieku połączył wspólny wróg – Krzyżacy. Jednak wówczas nie doszło do scalenia obu państw, a tylko do unii personalnej. Dlaczego?
Turbūt galima taip pasakyti, kad Vokiečių ordinas tikrai nebuvo pagrindinis unijos faktorius.
Można rzec, że zakon krzyżacki na pewno nie był podstawowym czynnikiem zawarcia Unii.
Pagrindinis unijos faktorius buvo tas, kad Lenkijoje neliko valdovo.
Była nim śmierć Ludwika Wielkiego, króla Polski i Węgier, i bezkrólewie, które nastąpiło w Polsce po zgonie tego władcy.
Mirus vardan Vengrijos Lenkijos karaliui Liudvikui vėl eilinį kartą Lenkijoje reikėjo ieškoti valdovo.
Zatem Polska po raz kolejny została zmuszona do poszukiwania króla.
Pagrindinis unijos faktorius buvo dinastinės santvarka. Tai yra Jogaila, Lietuvos didysis kunigaikštis, iš esmės e, laimėjo konkurencinę kovą kažkuria prasme prieš savo priešininkus, Habsburgų dinastiją ir įtikino iš esmės Lenkų politinį elitą, turbūt tuo metu dominuojanti Krokuuvos politinį elitą, kviestis į, į,
Podstawowym czynnikiem zawarcia Unii było małżeństwo dynastyczne. W pewnym sensie wielki książę Litwy Jagiełło wygrał walkę konkurencyjną. Był lepszym kandydatem od oponenta z dynastii Habsburgów. Udało mu się przekonać elitę polityczną Polski. Jagiełło przekonał ich, by zaprosili go do objęcia tronu królewskiego.
Czy możemy mówić, że kwestia Unii Polsko-Litewskiej ostro stanęła na początku szesnastego wieku, czyli w czasach Aleksandra Jagiellończyka? W jakich okolicznościach ogłoszono Unię w Mielniku i dlaczego tej Unii nie zrealizowano?
Iš tiesų, po Jogailos tos unijos, sudarytos unijos praėjo šimtas metų.
No właśnie, po zawarciu Unii przez Jagiełłę od tego czasu minęło sto lat.
Iš tiesų, per šimtą metų Lenkijos ir Lietuvos visuomenės pamažu pradėjo artėti.
W ciągu tego okresu doszło do zbliżenia się społeczeństw Litwy i Polski. Unia Mielnicka nie została zrealizowana, ponieważ, jak się wydaje, nie była ona wygodna dla samej dynastii.
Nerealizavo todėl, vis dėlto panašu, kad tiek dinastijai pačiai Iš esmės, Melnikų unija naikino labai svarbią Jogailaičių dinastijos e, tokią valdžios dalyką, tai yra tai, kad jie, jie turėjo paveldėjimo statusą Lietuvoj.
Ogólnie rzecz biorąc, Unia Mielnicka zakładała zniesienie bardzo ważnego przejawu władzy dynastii Jagiellonów. Chodzi o to, że na Litwie korzystała ona z prawa dziedziczenia.
Lietuvoj valdovu galėjo būti tik tai Jogailaitis.
Na Litwie władcą mógł zostać jedynie reprezentant dynastii Jagiellonów.
Melnikų unija iš esmės atnešė, nešė dvenkto monarcho vaizdinį ne tik Lenkijos, tiek Lietuvoj.
Unia Mielnicka zakładała wybory władcy zarówno w Polsce, jak i na Litwie.
Tai dinastijai buvo nepalanku ir antras Lietuvos protėvis nenorėjo sutikti su tokia, tokiom sąlygom ir todėl buvo numatytas, numatyta, kad ta unija
Było to niewygodne dla dynastii. Z drugiej strony wydaje się, że na takie wymogi Unii nie chcieli przystać również panowie Wielkiego Księstwa Litewskiego.
Kwestia Unii ponownie wróciła w czasach wojny o Inflanty, która była niepomyślna dla Wielkiego Księstwa Litewskiego. Nie tylko rozbito wojsko, ale też utracono część Inflant. Szlachta litewska sama prosi Zygmunta Augusta o Unię, jednak później Litwini wycofują się z tego pomysłu. Dlaczego?
Tikrai reikia pasakyti, kad šešiolikto amžiaus vidury labai smarkiai pasikeitė situacija tiek tarptautinė, tiek vidinė Lenkijoj, Lietuvoj.
Należy zaznaczyć, że w połowie szesnastego wieku zarówno sytuacja na świecie, jak również sytuacja wewnątrz kraju, w Polsce i na Litwie uległa znacznej przemianie.
Viena vertus tikrai ilgalaikis karas su Maskva iš esmės galėjo būti laimėtas tik tai sąjungoje su Lenkija.
Z jednej strony długotrwała wojna z Rosją mogła być wygrana tylko dzięki zawarciu Unii z Polską.
Pralaimėjimas karo metu tai tapo visiškai akivaizdu. Todėl, aišku, kad Liublino unijos viena iš priežasčių neabejotinai yra reikalas sutelkti pajėgas kovoje su bendru priešu.
Fakt ten najlepiej ujawnił się w czasie wojny inflanckiej. Oczywiście jedną z przyczyn zawarcia Unii Lubelskiej była potrzeba zjednoczenia sił zbrojnych w walce przeciwko wspólnemu wrogowi.
Unijos reikalo naujas iškėlimas, arba kaip Lenkijos pusė sakė, užbaigti tą uniją, iš tiesų tapo tokia, tokia nu, aktualija, tačiau abi pusės ją suprato truputį kitaip.
Podniesienie na nowo kwestii zawarcia Unii, albo jak twierdzono w Polsce, zakończenia tego procesu stało się niezwykle aktualne.
Lenkijos, Lenkijos galbūt pusė įsivaizdavo kaip tokį visišką įtraukimą, visišką surijimą šitų valstybių.
Jednak obie strony spoglądały na tę kwestię nieco inaczej. Być może stronie polskiej proces unijny kojarzył się z całkowitym wchłonięciem, całkowitym zlaniem się obu państw.
Lietuva turbūt politinis elitas taip pat ir tie bajorai, ta sušalusi, kaip sakoma, tūkstantis penki šimtai šešiasdešimt antrų metų kariuomenė e, prie Vitebsko, jinai turbūt įsivaizdavo uniją šiek tiek kitaip, todėl ir prireikė dar papildomų septynerių metų derybos.
Z kolei litewscy panowie, w tym szlachta, która w tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku w odmienny sposób spoglądała na zziębnięte wojsko pod Witebskiem, nieco inaczej postrzegała Unię.
Ta unija tūkstantis penki šimtai šešiasdešimt devintais metais vis dėlto. Prie Vitebsko jinai turbūt įsivaizdavo uniją šiek tiek kitaip, todėl ir prireikė dar papildomų septynerių metų derybos.
Właśnie dlatego negocjacje unijne trwały jeszcze przez kolejne siedem lat, by w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Unia została w końcu zawarta.
Ta unija tūkstantis penki šimtai šešiasdešimt devintais metais vis dėlto.
Czy w okresie od tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego roku do szesnastego wieku Polska w Litwie widziała równoprawnego partnera, czy raczej po prostu chciała przyłączyć Wielkie Księstwo Litewskie terytorialnie i politycznie?
Manau, kad iš pradžių Lenkijos visų pirma reikėjo valdovo, reikėjo naujo valdovo, jis išrinko Jogailą.
Wydaje mi się, że przede wszystkim szlachta polska potrzebowała władcy. Potrzeba było nowego króla, którym został Jagiełło.
Ir šitoje perspektyvoje aišku, kad unijos klausimas tapo labai svarbus.
Oczywiście, że w takim kontekście kwestia Unii nabrała szczególnego znaczenia.
Aš manau, kad ne teritorija tuo metu lėmė, ten nebuvo tiek dar galimybių čia plėtoti santykius, bet be abejo Lenkijos karalystė ilgal, ilgalaikė
Sądzę, że o jej zawarciu zadecydowało wcale nie terytorium. Wówczas brakowało jeszcze możliwości rozwijania tutaj stosunków.
Jednak nie ma wątpliwości, że Królestwo Polskie, charakteryzujące się długoletnią tradycją chrześcijańską, postrzegało siebie jako stronę mocniejszą.
Krikščioniškos civilizacijos tradicija natūralu, kad savo yra stipresnė, stipresnė pusė. Ir tikrai galima matyti, kad per penkiolikto amžių to, to tokio žiūrėjimo iš aukšto derybos, ypač su Lietuvos kunigaikštystės mes tikrai matome, galima atkreipti dėmesį iš tiesų, kad tokia, tokia pirma tikrai, tokia tikrai paliudyta santuoka tarp Lenkijos ir Lietuvos e, didikų yra šimtas metų po Jogailos Jadvygos vedybų.
Nie da się ukryć, że podczas negocjacji prowadzonych w piętnastym wieku Polacy patrzyli na Litwinów, w szczególności na szlachtę litewską, z góry. Pierwsze poświadczone małżeństwo zawarte między możnowładcami Polski i Litwy odbyło się po upływie stu lat od ślubu Jagiełły i Jadwigi, więc mówimy tutaj o końcu piętnastego wieku.
Tai yra penkiolikto amžiaus pabaigoj, Kazimiero laikais, kada jau tik tai jau tas realus suartėjimas prasidėjo. Ir aš manau, vat, labai geras yra kriterijus.
Dopiero wówczas doszło do realnego zbliżenia obu krajów.
Tarpusavio santuokos, asmeniniai ryšiai, kurie tikrai dar ilgo Kazimiero valdymo, tai yra penkiolikto amžiaus antrąją pusę vis labiau mezgėsi ir aš manyčiau, nuo to laiko, nuo to laiko Lenkijos senatas ir Lietuvos didysis kunigaikštystės ponų taryba, jų atstovai pradėjo bendrauti atitinkamais lygiais.
Myślę, że małżeństwa zawierane pomiędzy sobą oraz relacje osobiste, które w drugiej połowie piętnastego wieku zacieśniało się coraz bardziej, stanowiły bardzo dobre kryterium. Wydaje mi się, że właśnie od tej pory Senat Polski oraz Rada Panów Wielkiego Księstwa Litewskiego rozpoczęły obcować ze sobą na równych warunkach.
Todėl ta Liublino unija, nu, nebuvo kažkokia didelė staigmena, tai buvo tikrai kompromiso metu, kompromiso, ne tokia kompromisu pasiekta sutartis, kuri po to, tai buvo tikrai kompromiso metu, kompromiso, ne tokia kompromisu pasiekta sutartis, kuri po to, nu, iš tos sutarties gyvavo iki pat aštuoniolikto amžiaus pabaigos, galbūt pragyvavo toliau net dar ir ilgiau, jeigu nebūtų iš esmės priešiškų suveikimų.
Właśnie dlatego Unia Lubelska nie była dużym zaskoczeniem. Była to umowa kompromisowa, która obowiązywała aż do końca osiemnastego wieku. Z pewnością jej działanie mogłoby objąć także czasy późniejsze, gdyby nie doszło do zniszczenia państwa na skutek działania wrogich sił.
Wielkie Księstwo Litewskie oraz Polska po raz pierwszy zjednoczyły się w obliczu wojny z Krzyżakami, czyli w czternastym wieku. Przyczyną Unii Lubelskiej stała się także wojna i tym razem była niepomyślna wojna Wielkiego Księstwa Litewskiego o Inflanty. Szlachta polska upatrywała w Polsce możliwość zwycięstwa w tej wojnie, jeżeli oczywiście Wielkie Księstwo Litewskie zjednoczy się z Polską. W marcu tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku na Sejmie Warszawskim uchwalono dokument, w którym naszkicowano wizję przyszłego pounijnego państwa. Właśnie według tej wizji Wielkie Księstwo Litewskie było bardzo mocno ograniczone. To nie odpowiadało dla szlachty litewskiej, która chciała równego partnerstwa. Decydująca debata przed podpisaniem Unii Lubelskiej rozpoczęła się w styczniu tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku w Lublinie. Wówczas do Lublina przybyła litewska delegacja, cały Sejm Wielkiego Księstwa Litewskiego na czele z Mikołajem Radziwiłłem Rudym. Polskę reprezentował także cały Sejm. Wówczas rozpoczęły się debaty. Zygmunt August optował za polską wizją Unii, czyli takiej Unii, w której Wielkie Księstwo Litewskie byłoby bardzo mocno ograniczone. Polska chciała ograniczyć suwerenność Litwy, szlachta litewska na to nie zgadzała się. I dlatego po nieosiągnięciu porozumienia pierwszego marca tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku delegacja litewska opuszcza Lublin. Zygmunt August postanowił siłą zmusić Litwinów do podpisania Unii. W marcu tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku oddaje dla Polski Polesie oraz Wołyń, A już w kwietniu tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku oddaje jeszcze dwa kolejne województwa, województwo kijowskie oraz województwo bracławskie. Prawdopodobnie to właśnie przekazanie ziem Wielkiego Księstwa Litewskiego dla Polski stało się powodem, dlaczego delegacja litewska postanawia wrócić do Lublina. No i właśnie wraca i tym razem na czele delegacji stanie Jan Chodkiewicz, utalentowany dyplomata, i tym razem musiało dojść do porozumienia. Jan Chodkiewicz próbował lawirować w czasie negocjacji w Lublinie. Próbował wynegocjować jak najlepsze warunki dla Wielkiego Księstwa Litewskiego, które znalazło się w bardzo trudnej sytuacji. Jak wyglądał przebieg tych negocjacji? Jaki był ich rezultat i jak dzisiaj oceniamy ten rezultat? Odpowiedzi na te pytania będę szukał w dyskusji z wileńskim historykiem Wiktorem Lozowskim. Profesor Edwardas Gudavičius nazwał Jana Chodkiewicza geniuszem dyplomacji. Z jakiej racji nadal taki tytuł dla Jana Chodkiewicza? Jakie są zasługi jego?
Na czym polegał ten geniusz, jak powiedział w swoim czasie świętej pamięci Edwardas Gudavičius, geniusz dyplomacji? Delegacja litewska i sam przewodniczący ciągle apelowali do strony polskiej i do władcy o odczucia, właśnie o, właśnie o tym, że jesteśmy braterskimi narodami, dlatego musimy na pewno rozmawiać inaczej, nie z pozycji siły. No i na pewno gra na zwłokę. Czyli e, wymuszali na takich drobnostkowych redakcjach projektu przyszłej Unii, oddalali od tych ważniejszych spraw i przepychali, jeżeli tak można powiedzieć, te ważne, e, ważne sprawy.
Po podpisaniu Unii Lubelskiej Wielkie Księstwo Litewskie zachowało oddzielne prawo wewnętrzne, oddzielne wojsko, oddzielny skarbiec, co więcej zachowano tytuł Wielkiego Księcia Litwy. Czy to może świadczyć o tym, że Wielkie Księstwo Litewskie w składzie Rzeczypospolitej Obojga Narodów zachowało autonomię?
To była raczej nie autonomia, o wiele więcej. To była samodzielność. Postanowienia Unii Lubelskiej sprawiły, że Litwa, Wielkie Księstwo zachowało wielu, jak pan wymieniał, wiele tych instytucji i to świadczyło o tym, że to jest federacja, a, a może nawet konfederacja, aczkolwiek nie tylko autonomia.
A co Unia Lubelska dała dla Wielkiego Księstwa Litewskiego?
Przede wszystkim w polityce zagranicznej to sojusznika, dzięki któremu Polsce, na pewno pomocy Polski, udało się pokonać, pokonać Rosję w tej wojnie o Inflanty i to zapewniło istnienie dalsze Wielkiego Księstwa Litewskiego. I dla Litwy to na pewno szansa, kolejna szansa na poprzez Polskę otrzymać, tak, europeizację właśnie poprzez polską kulturę, poprzez polską, polski język, europeizację, przyjęcie tych wszystkich wiatrów nowych w nauce, kulturze.
Na europeizację chyba, prawda? Dlaczego Polacy i Litwini w różny sposób oceniają Unię Lubelską, rezultat tej Unii?
Nie powiedziałbym, że wszyscy, na pewno część e, historyków polskich e, uważa, że Unia Lubelska sprawiła, że polityka zagraniczna Polski no, tak była skierowana, ster polityki zagranicznej, geopolitycznej skierowana bardziej na wschód, co w, w wyniku sprawiło właśnie to upadek państwa. Ze strony litewskiej część historyków nadal spogląda, nadal ocenia te wydarzenia, które odbyły się trzysta do trzystu pięćdziesięciu lat temu właśnie z pozycji dwudziestego, końca dwudziestego czy dwudziestego, przez spektrum takie dwudziestego pierwszego wieku. Tym niemniej większość historyków uważa, jeżeli nie z dumą, to przynajmniej pozytywnie ocenia podpisanie, zawarcie Unii Lubelskiej, bo to był złoty wiek w ogóle państwa polsko-litewskiego i na Litwie również, że to był związek równorzędnych jednak państw, mimo dominowania na pewno interesów Polski, bo panowie, a później szlachta mogli nie zgodzić, nie mogli wybierać na przykład zgodnie z Unią Lubelską, nie mogli wybrać sobie króla w Wilnie albo Sejmu czy Senatu, ale mogli nie zgodzić się i wynegocjować sobie jakieś bardziej korzystne warunki u króla czy u panów polskich i zgodzić się po tych negocjacjach.
Wspólna historia Polski i Litwy jest bardzo złożona, ale mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek programu pomógł lepiej zrozumieć skomplikowane meandry Unii Lubelskiej, a także znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego polscy i litewscy historycy niejednokrotnie mają różną ocenę tych samych wydarzeń. Już zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Z Historią na Ty. Zachęcam do śledzenia profilu programu w mediach społecznościowych oraz do dzielenia się swoimi historiami i odkryciami. Do spotkania na kolejnych szlakach historii znanych i nieznanych.